Sprzęt podlodowy od taty wzięty.
Czego się nie robi dla sławy.
Cześć, z tej strony Siwy Feeder, witam wszystkich bardzo serdecznie na najnowszym odcinku. Jak widzicie, dzisiaj domowo, na dworze lekki mróz, a nawarstwiło się dużo rzeczy, dużo paczek przyszło, więc chciałbym Wam pokazać te paczuszki. Plus do tego sprzęt podlodowy, który dzisiaj między innymi wziąłem od taty, ale też coś specjalnego przyszło, bo mam pewien pomysł na pierwszego stycznia. To jest w ogóle ostatni odcinek w tym roku, więc z góry Wam serdecznie dziękuję za ten rok. Ponad osiemdziesiąt odcinków nagranych specjalnie dla Was. Mam nadzieję, że Wam się podobały. Uważam, że ten rok był bardzo fajny, bardzo dobry, ale już przejdźmy do konkretów. Dzisiaj byłem u taty. Tato mi dał swój sprzęt, można powiedzieć, który zazwyczaj, wiecie, gdzieś tam używam, używałem na, na lód i też, też mam do niego po prostu sentyment. Pokażę Wam tak szybko, pokrótce, co tutaj dzisiaj od taty wziąłem. Tu wziąłem dwie wędeczki po prostu, które już mają swoje lata. Jest to wędka mikado, zresztą na moich filmach zimowych ją widzieliście. Nie będę się tutaj rozwodził i gdzieś tam robił przybliżeń i tak dalej, co to konkretnie jest za sprzęt, mimo że to jest jakiś kołowrotek tysiąc. Ten sprzęt ma Shimano tysiąc, ten sprzęt ma kupę, kupę lat, ale działa. Jedynie kiwoki są od Jacka Dubiela, mormyszki, nawet nie wiem konkretnie skąd. Mój tata takie fajne tuby zabezpieczające porobił. I mam po prostu do tego sprzętu sentyment, bo mówię, mój tato kupę lat temu na, na ten sprzęt łowił. Tutaj widzicie jakiś kołowrotek Eskimo czterysta dziesięć Konger, ale on działa yy, i będę, będę z niego na pewno jeszcze nie raz korzystać. Tutaj błystki i mormyszki. Jeszcze kiedyś od Romka Przybylskiego, od Krzysia na urodziny dostałem. Tutaj też różne spławiki, jakieś akcesoria. I zaraz przejdziemy do unboxingu. Pokażę Wam, co pokupowałem, bo uważam, że niektóre rzeczy są naprawdę fajowe. Rękawiczki dodatkowe. To też takie, jak wiecie, ja lubię te rękawiczki bez dwóch palców. Uważam, że one są jakby takie najfajniejsze bez tych dwóch palców. Tak się przedstawia wiertło do lodu. Tu jest pokrowiec. Tu mamy zabezpieczone ostrza. No i śrubokręcik też jest do tego. Tutaj też musi być pierzchnia. Mówię, we Wrocławiu jest obecnie około pięciu do sześciu centymetrów lodu, więc bardzo no, tak niebezpiecznie, ale mam jeden pewien pomysł, ale to zobaczycie może na następnym odcinku, więc nie chcę, nie chcę zdradzać, nie? Pierzchnia tutaj się tak wkręca fajnie, więc to też super sprzęt. Lina do przywiązania się. Tutaj też kolce na szyję, w razie czego byśmy wpadli, łyżka do odgarniania lodu z kwasówki taty, taty robota.
To wam też już kiedyś pokazywałem. Bardzo fajna podpórka z kwasówki. Też własnej roboty tato robił. O, już działa, nie? A składamy tak, że to dajemy do góry. O i tak. Jakieś śrucinki. Plus do tego fajowa rzecz, czyli zanętnik, tak? Wkładamy tutaj zanętę. Tu mamy takie druciki, wkładamy zanętę i później jak już spadnie sobie to na dół po sznureczku i zanęta wypada. Mam ogromny szacunek do niego, że coś takiego w ogóle był w stanie wykonać i że tata jest do dzisiaj mega pomysłowy. Od firmy Mikado, z którą jak wiecie współpracuję. O, zestaw asekuracyjny podlodowy, właśnie kolce. Dodatkowe się przydadzą, jeżeli pójdę z kolegą. Dam swoje stare przykładowo koledze, a wezmę te, bardzo dziękuję. To zaraz może powiem. I co my tu, i co my tu mamy? Wszystkie te sprzęty opiszę wam też, dam też w opisie. Mam nadzieję, że wszystkie wymienię. Jeżeli czegoś zapomnę, to oczywiście przepraszam. No to możecie się domyślić, co to jest. Kurczę, pierwszy raz coś takiego w ogóle. A, dobra, to jest tak pakowana po prostu. Mikado Ice Fishing, czyli wędeczka. Rozłożę ją może tak szybciutko zobaczyć. Nie wiedziałem, że tak się składa wędki te podlodowe. A nie, bo to są jakby medium i soft. A, o to tu chodzi. Ta wędeczka była uznawana za najbardziej czułą. Mikado Feeder Ice, coś takiego. Rzeczywiście delikatna. Tutaj kołowroteczek do zamontowania. Fajna taka niebieska. Kiwoki, kiwoki mam, tu nie ma kłopotu, sobie dopasuję. No, tu mamy kołowrotki Triton Micro i Arctic Micro. Tylko które do którego? Kurczę, rzeczywiście małe te kołowrotki. No zresztą jak to pod lód, nie? Więc będzie zakładanie. Nie na niebieski, to do niebieskiego chyba, nie? Jest bieg wsteczny, to będziemy na biegu wstecznym łowić. <laughs> No. A ile tu żyłki wchodzi? zero czternaście sto metrów, zero dwanaście sto trzydzieści pięć metrów. Wow, to nieźle. Ja zero dziesięć sobie założę główną. Folię, folię później pościągamy. O, dobra, tu się obniża.
No jak, pewnie, że działa. Kurde, petarda. <laughs> Już się jaram. Dobra. No dobra, już wiem. To mi Jacek Dubiel pomógł, bo to jest tak, że gumkę sobie nałożyłem, jakby wcisnąłem tą dupkę razem z, z tym, a potem dałem dwie gumki. Można by te gumki jeszcze na dwa razy przełożyć, a to się dobrze trzyma. Ale one są wtedy będą, nie wiem, czy bym je nałożył. No ale ogólnie jest git, nie? I to wciskamy tu. Jest gitara. Lecimy dalej. Żyłeczka zero dziesięć, sześćdziesiąt metrów, więc będzie musiał być zrobiony jakiś podkład, a poradzimy sobie. Tutaj jest na ochotkę pudełko. To znacie pewnie, że zakładacie to sobie na udo i tutaj otwieracie. Tak to wygląda. A dobra, jest więcej żyłeczek plus mormyszki. Mormyszka. O, takie fajne, nie za duże, nie za małe, w sam raz. Bardzo dziękuję. Trzeba to założyć. Jest to fajna sprawa, bo to jest i siedzisko i przy okazji torba, którą sobie zakładamy na to coś, na ten pojemnik i siadamy, można sobie, i to jest fajne na lód właśnie, nie? Służy jako siedzisko, ale też jako pojemnik na różne rzeczy. Dużo się tutaj tego wszystkiego nam pomieści. I fajna sprawa, bo tutaj tak możemy na dokumenty, tutaj też jakieś historie, tutaj też na dokumenty mamy nasuwak, o, który jest jeszcze przykrywany i dodatkowo mamy szelki, więc możemy to sobie dać na plecy. No i tu mamy taki, można powiedzieć, poddupnik, który no, służy do tego, żeby było nami cieplej i troszeczkę wygodniej. Więc pod lód uważam, na lód uważam, że bardzo fajna opcja. Jeszcze do tego jest pasek, jakby się chciało to nosić na ramieniu, a nie bezpośrednio na plecach. No, około dwóch kilogramów, dwa dwieście, więc nie jest źle. Kolejna historia, jaką otrzymałem, jest to namiot Kampa Tile Nest. Tile Nest to jest taki namiot, jak otwieracie sobie na przykład klapę od samochodu i przedłużacie, można powiedzieć, powierzchnię, tak? Czyli to jest taka dobudówka do bagażnika. Jeszcze tego nie rozpakowywałem, nie testowałem, no bo mamy mrozy za oknem, obecnie pada śnieg we Wrocławiu. Na najbliższej możliwej okazji Wam to pokażę też na filmie, a tutaj obecnie wklejam zdjęcie, jak mniej więcej sytuacja się przedstawia. Czyli na przykład sobie można wstawić łóżko karpiowe do bagażnika, bądź też spać w aucie po prostu na materacu, a z tego sobie robimy taką przedłużkę. Tu też możemy pod tym spać jakby na zewnątrz, lub tu możemy sobie pod tym robić jakąś kuchnię polową, czy sobie zrzucić sprzęt wędkarski. Pokażemy, ile to waży. Uo. No ale to musi troszkę ważyć. Tu już mamy pod dziesięć kilo.
Następna historia, jaką sobie zakupiłem. Dotychczas miałem takie dwa powerbanki, tu jest dwadzieścia tysięcy, mam chyba dziesięć tysięcy, a tutaj już jest czterdzieści tysięcy pojemności firmy Polion. Jest tego tyle na rynku, że aż głowa mała, takie wejścia są. Ponad stówę to kosztowało. Wydaje mi się, że fajna pozycja. No powerbanków nigdy za mało, nigdy zawsze się one przydają, można powiedzieć, u wędkarza. Zastanawiałem się bardzo nad taką bazą, to się nazywa Bluetti. To jest taka wielka jakby skrzynia i tam mamy na gniazdko, na inne jakieś tam historie. Ale nie dość, że jest to bardzo ciężkie, to ja też się tak nie wybieram gdzieś tam na tydzień czy coś i zawsze te powerbanki też możemy podładować, bo nawet taki powerbank starczy mi mniej więcej na dwa trzy naładowania telefonu. Mniej więcej jak nagrywam dla Was odcinki, to czasami zużywam pół powerbanka, czasami w ogóle. Bardzo rzadko mi schodzi jeden, ale to już będę mieć po prostu trzy. No też to wszystko jest wa-, wa-, dodatkowa waga, no ale te stacje takie wielkie ważą średnio chyba tam trzydzieści kilogramów. No i to też zajmuje dodatkowy gabaryt w aucie, więc to ma plusy, też minusy, też nie z tych wszystkich opcji gniazdkowych bym w tym Bluetti korzystał zapewne, bo gniazdko mi no nie jest zbytnio potrzebne, chyba że jakiś ogrzewany materac czy coś, ale o tym też, że się doposażyłem pod względem spania, zaraz też Wam pokażę. No więc zakupiłem coś takiego, zobaczymy, jak to się będzie sprawować. A mówię, dodatkowy powerbank trzeci zawsze potrzebny, zawsze jest dobry, tego nigdy za mało. Znam takich, co nagrywają przed streamy na Twitchu i mają, nie wiem, po osiem powerbanków. No ale to jest rzecz, która jak najbardziej według mnie słuszna do zakupu. Te stacje Bluetti są jeszcze o tyle no, niefajne, bo są bardzo drogie, kosztują kilka tysięcy złotych, tak? A taki powerbank kosztuje stówę, no to jest troszeczkę różnica. Chyba żeby była jakaś współpraca, to wtedy jeszcze spoko, można się zastanowić, ale wydawać kilka koła na to, żeby mieć dodatkowe zasilanie, no to ja na tych powerbankach, na tych trzech, to sobie spokojnie te trzy dni, można powiedzieć, przeżyję, nie? Tutaj zakupiłem, mniej więcej one były po dwanaście złotych, tylko że pisali w opiniach, że są słabe baterie i rzeczywiście tak jest, jak patrzę tak pod kątem, to jest super, jak patrzę na wprost, to prawie nic nie widzę. Zakupiłem tych zegarków cztery sztuki. Teraz pokazuję tu dwadzieścia stopni i pięćdziesiąt trzy procent wilgotności, dwadzieścia przecinek osiem dokładnie. Zakupiłem je po to, żeby mieć je do samochodu, żeby sobie z ciekawości sprawdzić, ile jest stopni w samochodzie, jak będę przykładowo spać, ale też po to, żeby zobaczyć, jaka jest temperatura nad wodą, czy jest ta temperatura adekwatna z aplikacją taką standardową na telefonie. Bo tak naprawdę zawsze tylko bazuję, patrzę na, można powiedzieć, Bo tak naprawdę może się to czymś tu różnić, nie? A tak z czystej bardziej ciekawości w domu się zgadza, bo mam takie jeszcze, mam z innej firmy i jest dokładnie tak samo jak tutaj, więc wydaje mi się, że się zgadza. pięćdziesiąt dziewięć stopni wilgotności, to napiszcie w komentarzach, czy to jest ok jak na mieszkanie, czy za dużo, czy za mało. Nie mam pojęcia. Myślałem też nad zakupem termometru do wody, bo to też jest ciekawa sprawa, żeby badać, sprawdzać, no jak ta ryba się zachowuje pod względem, czy jak ma trzy stopnie, dwa stopnie woda, czy tam dwadzieścia. Bardziej tak z ciekawości, aczkolwiek prowadzenie tych książek, można powiedzieć, zapisowych z rybami, co jak kiedy się zachowuje, to później według mnie następnego roku może być totalnie inaczej. Czasami takie małe szczegóły wpływają na te żerowanie ryby. Przykładowo może być ta sama temperatura wody, na przykład na zewnątrz podobne ciśnienie i podobne wszystko, a tak naprawdę uciąg wystarczy, że będziemy mieć inny na Odrze, przykładowo nie wiem, z czterdziestu gramów zrobi nam się dziewięćdziesiąt i ta ryba może już inaczej reagować, więc ja takich zapisków nie prowadzę, aczkolwiek, aczkolwiek lubię wracać się do moich starych momentami odcinków i patrzeć, co działało lub nie działało i wyciągać jakieś takie dodatkowe wnioski, bo czasami się też zapomina o tym, co było trzy lub cztery lata temu i takie fajne jakieś małe szczegóły można sobie tutaj wyciągnąć. Następna rzecz, jaką zakupiłem i żeby <laughs> zmieściło się w smarcie na Allegro, chyba dużo osób z Was tak robi, po prostu kupiłem pięć sztuk. Jedną położyłem w firmie, jedną mam w jednym samochodzie, drugie w drugim. I jak kupiłem Pajero, to na początku w tej mojej terenówce no tak pachniało średnio, bo tam też od poduszki, od silnika coś tam było, trochę jakiś zapach taki, wiecie, jak to w starych samochodach. No ale później to wszystko zrobiłem, plus sobie zakupiłem taki zapach. Mam mega dobre opinie. Około sześćdziesięciu dni nam ten zapach w samochodzie no pachnie na wiśniowo i uważany jest ten zapach za jeden z najlepszych, przynajmniej sądząc po opiniach. I uważam, że tu się go tak fajnie, tu się go otwiera, tutaj to zrywamy, nie? I tu sobie już regulujemy. I uważam, że wiecie, może nie jest to do końca wędkarska rzecz, ale też czasami jak zdarzyło się wam nieraz pewnie siatkę zostawić czy coś, nie? W bagażniku, ale zawsze jest przyjemnie, jak się wchodzi do tego samochodu. Wiadomo, jeżeli trzymacie auto w garażu, to ten zapach fajnie się rozprzestrzenia, bo tam jest cieplej, a jeżeli mamy takie zimowe warunki jak teraz, no to ten zapach będzie zdecydowanie mniej czuć. Ale taki jeden zapach kosztuje około dziesięć złotych. Następna historia, jaką zakupiłem, może trochę na wyrost, ale tak sobie mówię, kurczę, chyba by mi się to przydało. To jest tak naprawdę, słuchajcie, zwykła lampka biurkowa. Weźmiemy sobie powerbanka nawet tego. Nie, to nie jest pod ten powerbank, się zgadza, ale ten nie wziąłem wtyczki do tego. O, no i chodzi o to, moi drodzy, Żeby co? Żeby sobie oświetlić półkę boczną, tak? Jeżeli mam półkę boczną tutaj, to sobie postawię i tutaj z lewej strony kosza, czy też krzesła będę wszystko widzieć i stanowisko się będzie lepiej, można powiedzieć, prezentować. Jeżeli będzie padać deszcz, może być wiadomo problem, no ale wtedy sobie jakąś zwykłą czołówką po prostu poradzimy. Przy, czy przy nabieraniu tutaj koszykiem, czy coś haczykiem, czy będę tutaj majdać? Chyba nie. Wydaje mi się, że fajna rzecz. Takie lampki są już naprawdę tanie, gdzieś tam też na różnych aukcjach internetowych. Wiadomo, ja tam nigdy nie wybieram, szczerze mówiąc, takich najtańszych, najtańszych rzeczy. Staram się zawsze tą dyszkę dwie dorzucić, żeby kupić coś minimalnie lepszego. To też się w miarę płasko składa. No nie będę tego ważyć. No trochę wiadomo, no waży taka lampka, ale wydaje mi się, że też spoko pozycja. Chodzi o to, żeby też inwestować w to wędkarstwo. No jak chcę się rozwijać, takie małe szczegóły pozwalają mi na to, że ja się swobodnie czuję też nad wodą. Kolejna historia, można powiedzieć, budowlana. Kto pracuje na budowie, ten wie, o co chodzi. To jest statyw. Statyw długości sto czterdzieści centymetrów i chodzi to o to, że on jest nie dość, że jest ciężki, no nie będę go tu rozkładać, nie? Bo to też no, ma sto czterdzieści centymetrów długości. To też tak naprawdę może być na halogeny i możemy sobie oświetlać stanowisko. Bądź też po prostu ja na razie w halogeny nie inwestuję, bo tu już właśnie jest potrzebny, można powiedzieć, normalny prąd, czyli agregat, jakiś tam, nie wiem, benzyna, bla, bla, bla i kolejne, kolejne historie. Mam tyle latarek na chacie, że po prostu sobie mm, mniejsze, większe, że sobie tymi latarkami spokojnie tutaj jakby na razie poradzę, a przyszłościowo będziemy myśleć. Aczkolwiek fajnie, bo jak mamy taki jeden halogen i sobie gdzieś go oświetlimy od góry albo nawet z tyłu, to on tak rozświetla stanowisko, że no już nic więcej tak naprawdę nie potrzebujemy, chyba nawet tego światełka na półkę boczną. No i słuchajcie, moi drodzy, dwie rzeczy, które mi się marzyły bardzo. Od dawien dawna się zastanawiałem, żeby to takie coś zakupić. To jest materac Hannah, dobrze chyba to wymawiam, który kosztował mnie niespełna trzysta złotych. No jak to materac dmuchany, możemy to zrobić spokojnie ustami. On ma dokładnie sto dziewięćdziesiąt siedem centymetrów długości, sześćdziesiąt dwa szerokości i siedem centymetrów wysokości. Ja już go sobie wczoraj dmuchałem i naprawdę jest, powiem wam, petarda. Jest naprawdę petarda. A tutaj jest coś, o czym marzyłem, od, można powiedzieć, od dawna, czyli to jest... Zainwestowałem. Na razie wziąłem sobie na raty na Allegro Pay. Też są takie fajne opcje, że można sobie rozbić na raty. Na raty. To jest śpiwór puchowy.
To jest śpiwór puchowy Fjord Nansena siedemset. W sumie mógłby, mogłoby się go jeszcze bardziej skompresować, ale tak naprawdę no nie trzeba, można powiedzieć. Ja wczoraj jak go, powiem wam, sobie przetestowałem gdzieś tam w, w domu, rozbierając się tylko i wyłącznie do majtek, to po dwóch minutach myślałem, że spłonę. On ma około pięciu, czy mi, mi, on ma około minus pięciu, minus dziesięciu stopni komfortu. No to minus jedenaście to jest takie chyba minimalne, a minus tam dwa czy około no zera to na pełnym, totalnym lajcie. On ma, z tego co pamiętam, trzydzieści jeden komór. On się tak fajnie później dosłownie napełnia tym całym powietrzem. O, widzicie, on się już napełnia. No i jest naprawdę w takiej formie, można powiedzieć, mumii. Więc jestem mega szczęśliwy, że sobie go kupiłem. No zapłaciłem za niego niespełna tysiąc złotych, ale uważam, że jest to inwestycja, a chcę sobie spać też w samochodzie w zimnych warunkach, czy nawet gdzieś tam lekko na dworze pod na takim namiotem. No nie jestem takim hardkorowcem, żeby robić to teraz, kiedy pada śnieg i uważam, że trzeba mieć jakąś taką radość z tego wędkowania. Jeżeli bym siedział pod lodem, pod namiocikiem, to spoko, ale z federem uważam, że to jest totalny, totalny bezsens, nie? Więc nie chcę się też męczyć. No i zobaczcie, to poleżało chwilę tak naprawdę. Z tego, co chyba wam powiedziałem, to ma trzydzieści jeden komór i, i popatrzcie teraz, ile to minutkę było, jak wygląda mój worek, <laughs> jaki jest śpiwór wielki, nie? I tak naprawdę jak on napęczniał. No i śpiwór składamy, wkładamy. Tu jest jeszcze taki do tego, tu jeszcze był taki do tego worek czarny. O, on mi spadł, jak go wyciągałem. Tylko nie wiem, do czego to służy, jakbyście mogli napisać w komentarzu. Wydaje mi się, że do tego, żeby wsadzić ten śpiwór tu i żeby go gdzieś na plecaku suszyć, przykładowo, jak idziemy sobie na jakąś wycieczkę. Bardzo możliwe, ale nie jestem pewny. A tam, tamtym materacu jest jeszcze zestaw naprawczy w środku, nie? Nie, nie będę rozkładać tego materaca i go pompować specjalnie. Zobaczycie sobie na jakimś następnym odcinku. Na pewno to jeszcze zaprezentuję. A pozwolicie, że ja ten śpiwór puchowy wcisnę do tego. Czytałem właśnie na, na internecie, że minusem jest jedynie tego śpiwora, że właśnie ten pokrowiec na niego mógłby być jeszcze mniejszy, żeby jeszcze bardziej go skompresować. Bo tak naprawdę ten śpiwór też waży tysiąc sto gramów, więc to jest naprawdę mega mało. A chciałbym troszeczkę też w lesie w przyszłym roku pospać. Mam nadzieję, że mi się uda to zrealizować, takie bushcrafty, bo gadam, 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 a w sumie tego nie realizuję. To zróbmy tak, wsadźmy ten worek.
I wsadźmy tą matę. Tylko może z tej maty tą metkę już sobie obetnę. To kupiłem dzięki temu, że oglądacie filmy, więc wam bardzo dziękuję. No i moi drodzy, przyszły nowe naklejki. Sytuacja polega na tym, że tak wyglądały stare naklejki, a tak wyglądają nowe naklejki. Jakby ktoś miał ochotę nabyć taką naklejkę, to uważam, że cena dwa pięćdziesiąt to jest bardzo spoko, plus opłacenie paczkomatu, więc jeżeli ktoś ma ochotę wesprzeć mój kanał, oczywiście można przelać złotówkę więcej na wsparcie kanału, to zapraszam do maila, który jest w opisie filmu poniżej. Taką naklejkę wyślę, ponadto ja zawsze coś od siebie dodatkowo dorzucam też do paczki. Jakiegoś gratisa wrzucę. Na razie przykleję to tutaj. Takich naklejek mam sto. Jeżeli chcecie dwie, no to pięć złotych. Jeżeli chcecie cztery, no to dziesięć złotych, tak? Mówię to tak bardziej, żeby sobie gdzieś tam nakleić na samochodzie, czy na jakimś sprzęcie wędkarskim. Mogę nawet po jednej, czy potem po dwie takie dorzucić, te mniejsze też. Jakby tutaj nie ma problemu. Też właśnie jak widzicie, w ogóle piję sobie teraz wodę z kubka sub kropka p l. To jest taka platforma, która jest to platforma, można powiedzieć, Patronite'a, gdzie to działa trochę na zasadzie tak jak te Buy Coffee, że można twórcy postawić kawę, jak sama nazwa mówi. Więc jeżeli macie ochotę właśnie wesprzeć kanał, też możecie zostać stałym patronatem na patronite kropka p l. Kilku patronów w tym roku się pojawiło, więc bardzo, bardzo dziękuję. To jest dla mnie mega, no nie ukrywam, pomaga to przy rozwoju kanału. Co to dużo mogę mówić, naprawdę roz-, bardzo, bardzo pomaga. Ja powiem, przytoczę taką historię, chyba to już mówiłem u siebie, ale jeszcze raz, że dzięki temu Patronite'owi poznałem między innymi Michała Świerkowskiego, który nagrywał mi kilka zawodów. Przyjechał jako patron, można powiedzieć, kanału, poznaliśmy się i jeszcze mi pomagał sam z siebie po prostu nagrać kilka odcinków, bo chciał mi dzięki temu coś podpatrzeć, jak łowię. I takie mi Michał szczęście przyniósł, że no pięć razy pudło z rzędu się udało zdobyć. Mam nadzieję, że Michał dalej będzie przyjeżdżać. Wiadomo, nie zawsze może, bo to każdy ma swoje życie, ale ja jestem z Wrocka, Michał jest z Jelcza, więc fajnie, że takie historie też się pojawiają. Ja bardzo dziękuję w ogóle wszystkim też innym patronom i wam, że oglądacie te odcinki. Ponad, mówię, osiemdziesiąt odcinków w tym roku udało się nagrać. Jestem bardzo zadowolony z ryb, jakie złowiłem w tym roku. No, między innymi pięciokilogramowa brzana, fajne leszcze, jakieś tam płocie. Dużo było tych ryb.
Ciężko niektóre te ryby nawet zapamiętać, tego aż było tyle. Bardzo dużo niesamowitych przygód. Mam nadzieję, że jeszcze więcej przygód przede mną. I co? I życzę Wam wszystkiego najlepszego na dwa tysiące dwudziesty szósty. I jeszcze taką jedną rzecz na koniec chciałbym tylko powiedzieć. szóstego grudnia to jest mm, Święto Trzech Króli od godziny dziesiątej do godziny dwunastej. Na Opatowicach Nowy Dom, to jest Wrocław, no jeszcze Wrocław można powiedzieć, bo organizujemy akcję sprzątania świata razem z Jackiem z kanału Wędkowanie bez parcia na szkło. Byłem dzisiaj w ekosystemie, wziąłem worki do tego sprzątania, więc ta akcja jest wsparta przez ekosystem. Rękawic niestety na miejscu nie mieli, aczkolwiek była wydana dyspozycja, ale nie mieli. Ale mam jeszcze po ostatniej akcji, Jacek też coś kupi, jakaś kiełbaska na grilla się pojawi po całej akcji, będziemy sprzątać brzeg Odry, wzdłuż można powiedzieć Opatowic. Ile się uzbiera, tyle się uzbiera. Ekosystem te śmieci odbierze. To jest inicjatywa Jacka, ja mu przy tym jakby pomagam, więc można powiedzieć, że nasza wspólna inicjatywa. Fajnie, że Jacko, Jacek za to zainicjował. Jak wiecie, że ja mniej więcej półtora, dwa lata temu na barkach taką akcję zrobiłem. Przyjechał wtedy około dwudziestu osób, nazbieraliśmy kupę śmieci i fajnie, że, że takie akcje według mnie są, aczkolwiek no, na Opatowicach, w okolicach zoo i tak dalej, no to jest trochę taka syzyfowa praca, czy przy tych beach barach, bo wiecie, posprzątacie, posprzątacie, później robi się ten sezon taki wiosenno-majówkowy, przyjeżdżają grillowicze, kampery, ale też wędkarze. Znaczy dla mnie wędkarz, który śmieci, nie jest wędkarzem, a jest dla mnie śmieciarzem. Wędkarze prawdziwi nie zostawiają po sobie śmieci. No, ale my posprzątamy, tak, zrobimy taką akcję. A wiadomo, że później z biegiem czasu i tak znowu te śmieci będą. Czasami jest tak, że jednego dnia pozbieracie całą główkę, a następnego dnia jest to samo, nie? Ale żeby nie było, kończmy ten film miłym akcentem. Zostawcie łapki w górze. Jeżeli mogę Was prosić, jeżeli całym rokiem nie komentowaliście żadnego odcinka, bo komentujecie bardzo rzadko, to dajcie znać w komentarzu, że żyjecie. Będzie mi bardzo miło, że oglądacie. Może macie coś do siebie do powiedzenia. Ja odczytam wszystkie komentarze i na wszystkie zawsze odpowiadam, więc wiecie, że zawsze Wam też odpowiadam na wszystkie. Jeżeli o coś pytacie na Messengerze, nawet jak pytacie czterdziesty raz, na jakie haczyki łowię. <laughs> Trzymajcie się, do zobaczenia i czytajcie opis, linki. Pozdrawiam Was, yo!